Witam, to avalkiz, to jest Scrap Mechanic i nasz wieżowiec na razie nie nabiera kształtu, bo dopiero robimy windę, ale chciałem powiedzieć, że dorobiłem podłogę i klatkę schodową do góry i porobiłem drzwi, tak jak obiecałem, kurczę. I zacząłem robić tutaj taką przekaźnikownię śmieszną, ona docelowo miała tutaj być na 4 ramiona, ale okazało się, że troszeczkę mi się pokopciły zależności i drzwi nie są zależne od 5 drzwi, czy tam 4, nie, moment, drzwi nie są zależne od 4 komputerków wszystkich, tylko od dwóch. Więc wystarczy to dużo mniejsze zrobić i też będzie działało. Co prawda podłączenie tego to już jest jazda po prostu, jak, nie wiem, jest jazda po prostu, wystarczy jazda, jest jazda, jak się to podłącza. Zacząłem to już nagrywać raz, ale znowu coś poknociłem, teraz to już chyba działa. Moment, czy ten komputerek przestawiłem? Tak, przestawiłem. Winda teraz jest gdzieś na górze, ja ją sobie spuszczę na sam dół. Chyba tymi dwoma. Jedzie na dół? Jedzie na dół. Dobra, zaraz zobaczycie magię, kurde, normalnie. Ona sobie tu zjedzie, w ogóle fajna pajęczynka się tu zaczyna robić. Drzwi się otwarły i uwaga, wsiadamy. Wsiadamy. Naciskam pierwszy przycisk, drzwi się zamykają, bardzo ładnie. Wszystko widać, co się dzieje wyżej. Drzwi są, górne dwoje górnych drzwi jeszcze nie są podłączone, więc... Górne dwoje drzwi jeszcze nie są podłączone, składnia tak mocno. Drzwi się otwarły. Jedziemy na kolejne pięterko, drzwi się zamykają. Wjeżdżamy na górę. I drzwi się otwierają po jakiejś chwili, bo tam musi przekaźniczek na dole zadziałać, bo to trochę trwa, zanim on tam się przekręci. Bardzo ładnie. I teraz jeżeli chcemy jechać jeszcze wyżej, to teraz teoretycznie drzwi się powinny zamknąć bardzo ładnie i jedziemy do góry. Pięknie. I teraz te stoją otworem, bo jeszcze nie są podłączone, ale zaraz wszystko ogarniemy. Zjadę sobie na dół w trybie ekspresowym. Nawet nie w takim trybie ekspresowym. Dół jest szybszy niż góra na pewno. Te nawet się nie zdążyły otworzyć. Widzicie jaki bajer? Kurde, zajedwabiście normalnie. Jestem sam z tego dumny. Teraz spróbujemy podłączyć resztę, co może być dość problematyczne, bo mi podłączanie tych dwóch zajęło dość długo czasu, dość dużo czasu, ale mam nadzieję, że już jestem bogaty w doświadczenie i zrobimy to szybciej. Działa to w ten sposób. Mamy sensorki. Sensorki są aktywowane przez jedno z dwóch ramion. Ramiona docelowo są w górze, wtedy drzwi są zamknięte. Nie. Jak ramiona są w dole, to drzwi są zamknięte, jak w górze, to są otwarte. Bo to jest od pierwszych drzwi, ten tutaj, sensorek, to jest od drugich drzwi. Nie, wróć. Pierwsze drzwi są w ogóle sterowane bezpośrednio z tego komputera. O, w ten sposób. Tak. Drugie drzwi są sterowane z tam komputerka wyżej osobnego i są sterowane właśnie tymi dwoma łapkami. Trzecie drzwi są sterowane tym. Tu będą czwarte i tu będą piąte. Dobra, w ten sposób. Jejku, już się zakręciłem, kurczę. Dobra, taki przekaźniczek tutaj będzie.
No i ramionka tutaj jedno, tutaj drugie. I teraz to trzeba jeszcze podłączyć pod sterowanie tamtym komputerkiem, czyli muszę z tym właśnie przyciśniętym wejść na samą górę. Mam nadzieję, że to nie ma jakiegoś ograniczonego zasięgu czy coś takiego, żebym nie musiał tego komputerka jakoś przynosić. Uwaga, to są te drzwi, to są te drzwi. One się teraz zamykają bardzo ładnie, bo pałeczki są na dole. I teraz te pałeczki to musi być zależne od, ja sobie to pokoloruję, żeby było łatwiej. Te pałeczki muszą być zależne od żółtego komputerka, czyli tego, od tego ramionczka i od zielonego ramionczka. Bo jak pojedziemy jeszcze wyżej, to te drzwi się znowu powinny zamknąć. No i teraz to trzeba podłączyć jeszcze. Kierunków po tej stronie nie trzeba zmieniać tych łożysk, wystarczy tam dać na plus, natomiast po tej stronie trzeba zmienić kierunek albo dać na minus. Także to już jest ogarnięte. No i pierwszy tak, żółty komputerek, proszę bardzo. Żółty komputerek ma za zadanie otworzyć te drzwi, jak będziemy na górze. Czyli po wykonaniu tego ruchu tutaj dajemy na plus 15 i to powinno zadziałać. I zielony komputerek trzeba teraz podłączyć do tego. Tego przekaźnika chyba nawet nie będę potrzebował, bo zielony komputerek przecież wystarczy, jak będzie, jak tam ta góra będzie sterowana wyłącznie przez zielony komputerek. Czyli musiałbym tak czy siak zrobić taki przekaźniczek, ale z jedną rączką tylko, żeby tam przystawić. Chyba żebym po prostu... Nie, nie chce mi się. Bo mógłbym po prostu pod ten komputer podłączyć tam te 6 łożysk od drzwi, też by to działało, bo tak zrobiłem na tych pierwszych, ale chyba zrobimy przekaźniczek, będzie mniej latania po piętrach. Dobra. Piątkę podłączona, czwóreczka teraz jeszcze. Czwóreczka. Ona jedzie... Moment, bo tu trzeba opóźnić troszeczkę start, bo najpierw się drzwi muszą zamknąć, a potem ma się winda podnieść. Także tutaj dajemy na 0, tutaj na 0, tutaj na 0 i piąteczka na plus 15 w tym miejscu. Tak? Czy nie? Czy najpierw? Nie wiem, musimy to zobaczyć, bo ja tak ustawiałem, tu jakoś to działa, kurczę, samo z siebie zaczęło działać, nie wiem, o co chodzi. Dobra, jeszcze raz, jedziemy na górę. W ogóle nie, wiecie co? Nie, hamujcie, hamuj, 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 stop. Podłączymy od razu obydwoje drzwi górne i te przedostatnie, żeby było. Także tu będzie tylko taki przekaźniczek i to będzie pomalowane na zielono, proszę bardzo. I to będzie podłączone pod zielony komputerek. W zielonym komputerku ustawiamy to na plus 15, ale dalej trochę. To chyba w drugą stronę bym musiał jechać, nie wiem, zobaczymy. Plus 15, tu muszę kierunek zmienić, żeby się w podłogę nie wgryzło. I to trzeba podłączyć znowu na samą górę. Czy muszę iść po schodach, bo windy tej chwili nie użyję, bo bym musiał... W sumie nie wiem, czy jej nie użyję, ale nie użyję, bo będzie bezpiecznie, jak tak sobie przejdę, myślę. I bum. I drzwi się zamykają, ale chyba coś źle... No tak zadziałały, ale chyba coś źle zrobiłem. Moment. Kuźwa, ja to muszę teraz jakoś aktywować ręcznie, czy coś takiego.
Odłączę to po prostu jakoś, może kuźwa. Czemu ja tam kierunki poknociłem? To miało być idealnie już przygotowane pod odcinek, ja pierniczę. Zrąbałem, no. To odłączyłem. I zaraz gamonie nie otworzę, muszę tu gdzieś guzik sobie zrobić. Ja pierniczę. Dobra, guzik tutaj tymczasowy, taki proszę bardzo. Podłączamy się do tego i teraz się powinno otworzyć. Ja tam coś naknociłem, zaraz sobie tam bliżej zobaczę, co ja tutaj mogłem naknocić. One nie są obrócone, tak? To środkowe trzeba by obrócić prawdopodobnie tylko. I to chyba zacznie... Nie, ja to chciałem włączyć. Dobra, chciałem to już przełączyć, ale spróbujemy sobie najpierw tym guzikiem tymczasowym. Gdzie on w ogóle jest? Tu? Co to jest za guzik? Nie jest do niczego podłączony, tego usunę. Ten guzik testowy jest piętro wyżej, dobra. Co to tutaj znowu jest za guzik? To chyba są te guziki testowe, którymi drzwi kiedyś otwierałem, albo miałem zamiar otworzyć. Dobra. Teraz się te drzwi otworzą na górze? I zamykną. Dobra, teraz już działają. Ok, to mogę to odłączyć. Ten guzik usunąć. O, mogę blokować młotem? O, po co? Ciekawe. Czemu te się nagle otwarły? Halo? Czemu te drzwi się otwarły? I to w taki głupi sposób, halo. Co ja zrobiłem? Ja pierniczę, coś tu się złego stało. A ja nie wiem czemu. Kurde, już to działało wcześniej, halo. Te drzwi działały, no ewidentnie. Nie wiem, co się z nimi stało. Czy tutaj coś jest naknocone? No nie. Coś tu jest z kierunkami nie tak? Nie, <laughs> co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Dobra, skitam. Spróbujemy podłączyć to tutaj na dół z powrotem. Powinny się zamknąć ładnie. Nie wiem, co się stało z tymi drzwiami, do jasnej cholery. Czyżby ten był w złą stronę? Czy ja go obróciłem przez przypadek, czy coś takiego? Zaraz muszę tu znowu skoczyć. Tu muszę schody jakieś sobie zrobić tymczasowe. Na górę, na górę, na górę, na górę. Ja już chcę windę wypróbować, czy to działa. Te są drzwi zepsute. Czy ja to zmieniłem? Tu chyba zmieniłem kierunek tego po prostu. Dobra. Uff, już myślałem, że coś grubszego się tu zepsuło. Dobra, wchodzimy do windy i idziemy na przejażdżkę. Tylko najpierw, zanim pójdziemy na przejażdżkę, to ja muszę jedną rzecz zrobić. Muszę tutaj przedłużyć ten taki filarek obok, tę taką podpórkę. Jeszcze ona jest wyżej, ale się po tych schodach nabiegam, ja pierniczę. Dobra, i tutaj ta podpórka jest tak, na tej odległości od schodów. I idziemy z tym po prostu do góry. Tu jeszcze też oczywiście to oprę o podłogę, żeby nie było. I jeszcze wyżej to mogę zrobić, tak gdzieś dotąd, na wszelki wypadek, proszę bardzo. I to jest nasz, tutaj ścianka oporowa, ja sobie zeskoczę na sam dół. I wsiadamy do windy i jedziemy na samą górę, ja pierniczę, ciekawe, czy to się uda. Pierwsze piętro, drzwi się zamykają, teraz trzeba to każde po kolei sprawdzić. Cała góra jest pozamykana, jak widzicie. Teraz się drzwi powinny zaraz otworzyć, to tam trochę trwa, zanim ta pałeczka się tam przekręci. Dobra, jedziemy wyżej, drzwi się zamykają.
Tutaj jedziemy wyżej. I. Drzwi się otwierają, bardzo dobrze. To można troszeczkę chyba przyspieszyć, ustawiając, że one najpierw te pałki są o chyba 10 stopni obrócone, a potem dopiero o 5 się obracają, nie wiem. Idziemy jeszcze wyżej, drzwi się zamykają. Jedziemy, jedziemy, teraz to się powinno otworzyć. Po jakiejś chwili. Coś tam słyszę na dole, coś tam się dzieje. Ale się nie otwarły. No właśnie, czyli to jest ten komputerek, czyli ta pałka jeszcze też powinna być na górze. I ona jest podłączona do komputerka tego. Dobrze, dobrze, czyli to powinno być na początku. Kuźwa, już się pogubiłem. Czy to jest na pewno podłączone pod tamte drzwi? Tak, to jest podłączone pod tamte drzwi, czyli to teraz powinno być do góry. Czwórka powinna iść do góry w tej chwili, teraz powinna być otwarta. Czwórka. Ona teoretycznie jest otwarta w tej chwili. Dobra, chwilowa zwiecha. Czemu to jest na dole? Czwóreczka, bo to nie jest wciśnięte. Aha, czyli to najpierw powinno być tak. I teraz tak dopiero powinno pojechać. Czy ja dobrze myślę? Teraz się to otwiera. Otwierają się drzwi. Dobra, chyba działa. Ja sobie tam wejdę. Kuźwa, nie mogę na to nigdy wskoczyć za pierwszym razem. Ja pierdzielę. Hops. Dobra. Wskakujemy, idziemy jeszcze wyżej. Winda jest jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. I tu jest winda, ja pierdzielę, że się wieżowców zachciało, kuźwa. Dobra, drzwi są otwarte. Zjedziemy sobie na dół i drzwi się zamykają. Jedziemy na dół, dobra. Wracamy na górę. Drzwi się powinny otworzyć i jak nacisnę ten, to się powinny znowu zamknąć. Chyba że znowu coś sknociłem, co też jest dość prawdopodobne. Uwaga na górę. Drzwi się zamykają i... Wow. Idziemy na górę i się otwierają. Otworzą się? Otwierają się. Dobra, ja pierniczę, działa. Winda działa, jak natura chciała. Ja pierdzielę. Dobra. Tak to nie chciałem tam stanąć, żeby zobaczyć wszystkie piętra naraz, ale nie zobaczyłem, bo zeskoczyłem. No. Kuźwa działa. Winda działa. Czteropoziomowa winda z automatycznymi drzwiami i w ogóle wszystkim. Szkoda, że jeszcze nie ma tego przywoływania tutaj, kurczę. Dałoby się to, podejrzewam, zrobić też na takich przekaźniczkach, pewnie bardziej trochę skomplikowanych niż to. Ale to może winda w wersji 3.0 będzie miała taki bajer jak guzik jeszcze na zewnątrz. I w środku też tylko guziki, a nie przełączniki. No. Zawołamy ją sobie na dół po prostu tym. Nacisnąłem chyba wszystkie cztery. Drzwi się na górze najpierw powinny zamknąć i teraz powinno zjechać na sam dół. Pięknie. Tylko <laughs> trochę szybko to zjechało, ale zjechało. I drzwi się nie pootwierały w międzyczasie. Dobra. Działa! Ja pierniczę, działa! Dobra, skończymy sobie windę. W sensie, że jakiś sufit może czy coś. Tak.
Tak, i tamtego rogu jednego muszę nie zabudowywać, bo wtedy mi się zaczepia o zawiasy winda. O, ale teraz powinno działać. Spróbujemy sobie pojechać na górę. Tu jeszcze może taką barierkę zrobię. Spróbujemy sobie pojechać na samą górę od razu. Ja pierdzielę, to będzie szybkie. Uwaga. Jedziemy. Dziab, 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 dziab. Wow. To nawet zadziałało. Normalnie pojechaliśmy na samą górę. Tak po prostu. Tak od razu. Będę się jarał teraz tym. Dobra, zjadę na sam dół i muszę powypełniać tutaj takie szpary właśnie. Tutaj taką szparę zrobić, przynajmniej taki próg czy coś. Albo nie, zrobimy tak, żeby ta ściana była na jednej płaszczyźnie, żebyśmy się tam przypadkiem jakąś, żebyśmy sobie tam gdzieś stopy nie wsadzili i się nie zahaczyli, nie ucięli sobie nogi, bo to by było dość smutne. Także dobra, coś takiego tutaj. Coś takiego tutaj, tylko dokąd? Dotąd chyba tylko mogę, nie? Bo tutaj już jest mechanizm z windy. Muszę sobie zrobić znowu dziurę w suficie, żebym mógł pojechać tą windą. Teraz jak stoję na dachu, na pierwsze piętro. Uwaga, zamykają się. Idziemy na górę. Dobra. Tutaj coś takiego. Tutaj coś takiego. Czy jest dobrze? Czy możemy teraz jechać w górę? Czy drzwi się zamkną? Drzwi się zamknęły i jedziemy w górę. Dobra, to tylko nad czymś takim, na takiej szerokości tutaj to wystarczy zrobić. Ups, tak. I tak. I jedziemy jeszcze wyżej. Proszę zamknąć drzwi. Bardzo ładnie. Ja się boję tylko po prostu, jak wyjdę z gry, jak znowu wejdę, czy to nie będzie wszystko zrujnowane po prostu. Bo się poprzestawia coś z dupy o 360 stopni i będzie potem problem. Dobra, jedziemy znowu na samą górę. O hej, to znowu ja. Jesteśmy jeszcze na chwileczkę, bo chciałem zaprezentować w ogóle, jak to działa, jak tej windy używać, kurczę. Ona jest teraz na samej górze. Muszę ją oczywiście przywołać, żeby była na dole. Z takiej kamerki sobie weźmiemy. Uwaga, wyciągamy klawiaturę. Raz, dwa, trzy, cztery. Wszystkie klawisze naraz. Jak nacisnę, to winda powinna od razu zjechać na sam dół. W ogóle zauważcie, że mam drzwi pokolorowane i numerki są i w ogóle takie fajne rzeczy. Dobra, włazimy, ja sobie wejdę tędy, bo tam znowu nie będę mógł wskoczyć. Mamy tutaj parter i tutaj właśnie też jak sobie klatką schodową spacerujemy, to też na każdym piętrze jest numerek, żebyśmy się nie zgubili, także bardzo, kurczę, przejrzyście i w ogóle. No tylko niestety winda wymaga specjalnego traktowania, bo nie możemy sobie po prostu naciskać guziki jakie chcemy, bo potem się drzwi będą otwierały trochę inaczej niż chcemy. Polega to po prostu na tym, że naciskamy guziki od lewej strony i nie możemy sobie na przykład nacisnąć tego ostatniego i sobie pojechać na ostatnie piętro, bo to nie zadziała. Żeby wjechać na przykład na trzecie piętro, Kolorami to jest pierwsze, drugie, trzecie piętro, czwarte piętro. Żeby wjechać na czwarte piętro, musimy mieć wszystkie guziki naciśnięte. Żeby na trzecie to 3, żeby na dwa to 2 z lewej i tak dalej. Więc wjeżdżamy sobie na trzecie piętro, ciach, ciach, ciach. Można wcisnąć od razu po kolei i potem po prostu, i w ten sposób po prostu pojedziemy bezpośrednio na trzecie piętro. Drzwi się otwierają, to trochę trwa, bo tam ten przekaźnik się musi przestawić. Nie chcę mi się tam kombinować za bardzo z przyspieszaniem go. Jesteśmy na piętrze trzecim i sobie wjeżdżamy jeszcze na czwarte, teraz na samą górę. Z czwartego sobie zjedziemy na drugie, up, coś tam się lekko zahaczyło. Z czwartego sobie zjedziemy na drugie i z drugiego na pierwsze, na przykład o w ten sposób. I teraz troszeczkę znowu przerwy. Drzwi się otwierają na spokojnie, nie ma pośpiechu. I jesteśmy, jak widać, na piętrze numer 4, niebieskim, bardzo pięknie. I zjeżdżamy teraz na drugie, czyli dwa ostatnie guziki odklikamy i miniemy trzecie piętro w pełnym biegu i wylądujemy na drugim piętrze. Bardzo ładnie. Kurde, ale fantastycznie. No i kolorki teraz odpowiadają drzwiom i tak dalej, także nie można się raczej pomylić. Wystarczy zapamiętać po prostu kolory, chociaż nie wiem, czy to nie będzie zbyt trudne. I z drugiego teraz sobie jedziemy na pierwsze i z pierwszego na parter, bo jeszcze zapomniałem, że jest po prostu parter, jak mamy wszystkie guziki odkliknięte, nie? Tutaj chwileczka znowu na drzwi. Drzwi są otwarte, jesteśmy na pierwszym piętrze, tutaj będzie ładne wyjście tutaj na ten peron. Tu oczywiście wszystko będzie obudowane z wszystkich stron. To nie będzie tylko taki szkieletor czy coś, także spokojna głowa. Zjeżdżamy na parter. Pragnę przypomnieć, że parter jest nieco wyższy niż te wszystkie piętra, więc tu jest troszeczkę więcej betonu po drodze, ale tylko troszeczkę, dup. I jesteśmy na dole. Proszę bardzo, tu będzie takie lobby, coś takiego, tu jakieś fajne wejście czy coś. Te kratownice może w sumie później usunę, ale to nawet nie jestem pewny, czy tego nie zostawić w ten sposób, bo wygląda bardzo technicznie. Tu będzie jak właśnie jakieś lobby, tutaj schody, tylko że trochę szersze, bardziej w środku czy coś, tu jest winda po prawej, tu klatka schodowa. No to już raczej zostanie, chyba nie będę jej przynosił, co? Korytarzyk, bo tutaj za bardzo pokoju żadnego nie zrobię, bo mamy drzewo w środku, tu może będzie jakiś mały pokoik techniczny czy coś, kanciapa taka. Tutaj będą po prostu drzwi, pokój, że tak powiem, główny, taki jakiś na dole, nie mam pojęcia, co to będzie. A już zaczynając od pierwszego piętra będą takie wąskie korytarze tutaj i jakieś, nie wiem, dwa czy trzy, może jakieś biura czy coś. No i tu oczywiście jakaś ściana taka czy coś. Jakoś to tam powymyślam, to będzie zbudowane jakoś w przyszłych odcinkach, może sobie na live coś takiego będziemy budowali, bo to będzie taka spokojna budowa już bez żadnego kombinowania nad przekaźnikami. Hej, zobaczcie, co się dzieje, jak wejdę sobie do gry, wczytam, uwaga, kolejka, load, wczytuje się gra i zaraz sobie wsiądę do windy, znowu sobie pojeżdżę między piętrami, będę się tak cieszył, że to tak fajnie działa i w ogóle. A tu się okazuje, że wszystko się spierdzieliło. O, jeszcze teraz widzę, że nie, dobra, winda jest, widzę, na dole, także jest dobrze. I jest przodem do przodu, no ale drzwi. Ta. Drzwi z jakiegoś powodu są po złej stronie.
I się nie zamknął się. Wejdę sobie do windy jakoś może tędy. No, wszedłem, uwaga, jedziemy na drugie piętro. Drzwi się chyba zamknęły czy coś. Jedziemy. Pierwsze, drugie piętro. Dzień dobry, czy drzwi się otworzą? Czy ja będę mógł stąd wysiąść? Przepraszam. O, no trochę mnie tu coś tu rozpycha, coś tu próbuje, no ale chyba nie damy rady niestety wyjść, tak mi się coś wydaje. Sądząc po hałasie, który te drzwi produkują, też nie są zadowolone z tego właśnie faktu, że coś takiego się stało. No i właśnie tak wygląda, proszę bardzo, Scrap Mechanic. Kuźwa, jak sobie gramy, budujemy jakieś projekty, trzeba się jednak liczyć, że po prostu po czymś takim jak wyjście z gry i wejście do gry może się zdarzyć właśnie coś takiego, że wszystko nam się spierniczy. Dziękuję, do widzenia.